27 lutego 1943 roku. Berlin, Niemcy. Reżim nazistowski rozpoczyna zakrojoną na szeroką skalę operację pod nazwą Fabrikaktion, mającą na celu zgromadzenie ostatnich pozostałych w mieście Żydów i wysłanie ich do obozów koncentracyjnych. W tym czasie w stolicy Niemiec przebywa tysiące Żydów, którzy do tej pory uniknęli deportacji dzięki pracy przymusowej w przemyśle zbrojeniowym. W ciągu następnych tygodni większość z nich zostanie załadowana do bydlęcych wagonów i wywieziona do Auschwitz, gdzie zginie w komorach gazowych. Niektórym Żydom udaje się jednak uniknąć schwytania, ukryć się i dzięki sfałszowanym dokumentom próbować przetrwać w podziemiu. Jednak szanse na przeżycie zmniejsza obecność tzw. łapaczy, żydowskich kolaborantów, którzy w zamian za tymczasowe bezpieczeństwo pomagają nazistowskiej tajnej policji Gestapo w tropieniu ukrywających się Żydów. Najbardziej skutecznym łapaczem działającym w Berlinie jest Stella Goldschlag. Stella Ingrid Goldschlag urodziła się 10 lipca 1922 roku w Berlinie, który wówczas znajdował się w granicach Republiki Weimarskiej, demokratycznego państwa niemieckiego istniejącego w latach 1918-1933. Stella dorastała w zachodniej części Berlina, ciesząc się tradycyjnym dzieciństwem, wypełnionym pięknymi sukienkami i opieką nadopiekuńczych rodziców, którzy z miłością nazywali ją Pünktchen, co oznacza mała kropka, ponieważ była centrum ich świata. Chociaż rodzina Goldschlag obchodziła ważne żydowskie święta, była w pełni zintegrowana z niemieckim społeczeństwem i uważała się za Niemców. Ojciec Stelli, Gerhard Goldschlag, weteran I wojny światowej, pracował jako dyrygent, kompozytor i dziennikarz. Tymczasem jej matka Antonie przed zamążpójściem kontynuowała karierę śpiewaczki. Rodzina Goldschlagów często borykała się z problemami finansowymi i czasami musiała polegać na pomocy społecznej, ponieważ ojciec Stelli miał trudności ze znalezieniem stabilnej pracy. Stella uczęszczała do szkoły podstawowej, a następnie zapisała się do liceum Hohenzollernów dla dziewcząt. 30 stycznia 1933 roku Adolf Hitler został mianowany kanclerzem Niemiec przez prezydenta Paula von Hindenburga.
Wkrótce potem nazistowski reżim zaczął wdrażać swój radykalnie antyżydowski program, a w kwietniu tego samego roku uchwalono ustawę o odnowieniu służby cywilnej, zwalniając żydowskich specjalistów ze stanowisk rządowych. Ta radykalna polityka zapoczątkowała falę powszechnej dyskryminacji, która dotknęła niezliczone rodziny żydowskie, w tym Goldschlagów. Ojciec Stelli, który pracował dla wytwórni kronik filmowych Gaumont, stracił w tym czasie pracę, pogrążając rodzinę w kłopotach finansowych. W 1935 roku żydowskie dzieci takie jak Stella nie mogły już uczęszczać do szkół państwowych. W rezultacie dziewczynka zapisała się do szkoły Goldschmidt w Berlinie, prestiżowej prywatnej instytucji, w której uczyło się około 750 uczniów. Dzieci te pochodziły zazwyczaj z zamożnych rodzin rabinów, lekarzy i biznesmenów. Szkoła słynęła z wyjątkowych nauczycieli. Wielu z nich było byłymi profesorami uniwersyteckimi lub nauczycielami zwolnionymi ze szkół publicznych z powodu dyskryminującej polityki. Stella wyróżniała się wśród swoich rówieśników z kilku powodów. W przeciwieństwie do większości uczniów uczęszczała do szkoły na stypendium, ponieważ pochodziła ze skromnego środowiska. Jej uderzająca uroda przyciągała jednak uwagę, a dzięki wysokiej, smukłej sylwetce, jasnoniebieskim oczom, blond włosom i nieskazitelnej cerze często porównywano ją do hollywoodzkich gwiazd. Była charyzmatyczna i popularna, szczególnie wśród chłopców. Pewnego listopadowego dnia w 1938 roku Stella została wcześniej odesłana ze szkoły do domu, gdzie odkryła, że jej ojciec musi się ukrywać z powodu łapanki żydowskich mężczyzn. Wydarzenie to stało się znane jako pogrom Kristallnacht, czyli Noc Kryształowa, która była serią skoordynowanych, brutalnych zamieszek przeciwko Żydom w nazistowskich Niemczech i ich niedawno zaanektowanych terytoriach w dniach 9 i 10 listopada 1938 roku. Przemoc i aresztowania stanowiły punkt zwrotny dla wielu żydowskich rodzin, w tym rodziny Stelli, ponieważ zagrożenie dla ich bezpieczeństwa stawało się coraz bardziej zauważalne. Następnie ojciec Stelli zdecydował, że nadszedł czas, aby on, jego żona i córka opuścili kraj. Jednak w tamtym czasie emigracja była niezwykle trudna bez pieniędzy i wpływów. Podczas gdy społeczność międzynarodowa doskonale zdawała sobie sprawę z nasilających się prześladowań Żydów, a pogrom Nocy Kryształowej z 1938 roku został potępiony na całym świecie. Prawie wszystkie kraje, w tym Stany Zjednoczone, nałożyły surowe limity imigracyjne.
Gerhard Goldschlag został poinformowany w amerykańskim konsulacie, że miną około 2 lata, zanim jego rodzina otrzyma pozwolenie na wjazd. Inne próby emigracji również zakończyły się niepowodzeniem, pozostawiając Goldschlagów bez innego wyboru, jak tylko pozostać w Niemczech. Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. Na początku wojny Stella zapisała się do szkoły artystycznej, gdzie studiowała rysunek mody i pozowała nago jako modelka przez około 2 lata. W wolnym czasie śpiewała w żydowskim zespole jazzowym i na krótko odnalazła szczęście jesienią 1941 roku, kiedy poślubiła lidera zespołu, Manfreda Kiblera. Jednak podobnie jak wszyscy Żydzi, Stella nie mogła uciec przed rosnącą falą antysemityzmu. Od września 1941 roku musiała nosić gwiazdę Dawida i jeszcze tego samego roku została zmuszona do pracy w przemyśle wojennym, co tymczasowo uchroniło ją przed deportacją do obozu koncentracyjnego. Początkowo Stella została przydzielona do fabryki Siemensa, produkującej silniki elektryczne, lecz później przeniesiono ją do fabryki amunicji. 27 lutego 1943 roku, podczas przeprowadzonej na szeroką skalę akcji znanej jako Fabrikaktion, Stella i jej matka zostały zagrożone aresztowaniem podczas łapanki Żydów w ich fabryce. Działając szybko, ukryły się w prowizorycznym schronie, a później wymknęły się tylnymi drzwiami, aby uniknąć gestapo. Ich ucieczka była w dużej mierze spowodowana ich blond włosami, które przyczyniły się do fałszywego przekonania nazistów, że Żydzi nie mogą być blondynami. Niestety mąż Stelli Manfred został aresztowany, deportowany do Auschwitz i nigdy więcej o nim nie słyszano. Po Fabrikaktion Stella i jej rodzice zaczęli się ukrywać. Były kolega ze szkoły artystycznej i wieloletni adorator Stelli, Samson Schönhaus, który działał pod pseudonimem Ginter Rogow, sfałszował dla niej dokumenty tożsamości, umożliwiając Stelli podróżowanie bez wzbudzania podejrzeń. Rogow był częścią siatki ruchu oporu składającej się z żydowskich i katolickich Polaków i dostarczył co najmniej 40 żydowskim więźniom sfałszowane kartki żywnościowe, paszporty i inne dokumenty tożsamości. Ze względu na jego działalność konspiracyjną był usilnie poszukiwany przez gestapo. 2 lipca 1943 roku podczas pobytu w pubie Stella została rozpoznana przez znajomą, Inge Lustig, Żydówkę pracującą jako Greiferin, czyli łapacz dla gestapo.
Stella została zatrzymana przez agentów Gestapo towarzyszących Inge i zabrana do ich siedziby przy Burgstrasse 26. Stella stała się dla nich ważnym celem, gdy sprawdzili jej dokumenty i zidentyfikowali je jako dzieło Rogoffa. Chociaż nie wiedziała, gdzie jest Rogoff, Gestapo próbowało ją złamać, mając nadzieję, że ujawni miejsce pobytu swojego przyjaciela. Stella była poddawana okrutnemu maltretowaniu. Bito ją po nogach do granic wytrzymałości. Wielokrotnie uderzano w kręgosłup. Krwawiła z ust, uszu i nosa. Przesłuchujący kilkakrotnie przyłożyli pistolet do jej skroni, grożąc jej śmiercią. Całkowicie zdruzgotana, Stella straciła przytomność w wyniku nieustannych tortur. Nawet gdy leżała bezradnie na podłodze, gestapowcy nadal ją kopali. 10 lipca 1943 roku Stella na krótko uciekła podczas wizyty u dentysty, ale szybko została ponownie aresztowana po tym, jak szukała schronienia w domu rodziców, który był pod obserwacją gestapo. Po schwytaniu była ponownie brutalnie torturowana. 24 sierpnia 1943 roku więzienie, w którym przetrzymywana była Stella, zostało trafione podczas masowego brytyjskiego nalotu bombowego, powodując powszechną panikę wśród więźniów. Podczas gdy wiele kobiet zginęło w płomieniach, Stelli udało się wydostać. Zamiast uciekać, Stella dobrowolnie zgłosiła się do obozu przejściowego, w którym przetrzymywano jej rodziców w oczekiwaniu na deportację do Auschwitz. Działała z miłości do rodziców, ponieważ od młodości mocno na nich polegała i była gotowa umrzeć razem z nimi. Ten desperacki akt miłości i lojalności zapoczątkował wstrząsający rozdział w życiu Stelli. W obliczu ponurej rzeczywistości, w jakiej znalazła się jej rodzina, podjęła fatalną decyzję, próbując uchronić rodziców i siebie przed pewną śmiercią. Aby uniknąć deportacji siebie i swoich rodziców, zgodziła się zostać łapaczem, a jej pierwszym zadaniem było wytropienie Gintera Rogoffa. Ponieważ jednak nie miała żadnych konkretnych informacji, została oskarżona o fałszerstwo i odesłana z powrotem do więzienia. Zastępca SS, Felix Lachmuth, zauważył jednak aryjski wygląd i inteligencję Stelli i zwerbował ją jako łapaczkę na stałe, oferując jej pewne korzyści i gwarantując bezpieczeństwo jej rodzicom.
Stella została następnie przeszkolona przez gestapo w polowaniu na Żydów i stała się częścią jednostki składającej się z około 20 młodych mężczyzn i kobiet. Ich siedziba początkowo znajdowała się w obozie przejściowym przy Grosse Hamburger Strasse, a później została przeniesiona do skrzydła patologii w szpitalu żydowskim. Łowcy nagród byli zakwaterowani w oddzielnych pokojach i mieli dostęp do dużej ilości jedzenia. Za każdego ukrywającego się Żyda, którego pomogli aresztować, otrzymywali 300 Reichsmarek, równowartość około 2200 dzisiejszych dolarów. Mając przy sobie broń i dokumenty identyfikujące ich jako agentów gestapo, mogli swobodnie poruszać się po mieście bez noszenia gwiazdy Dawida. Wykorzystując swoją wiedzę na temat wielu żydowskich rodzin i byłych kolegów szkolnych z lat spędzonych w szkole Goldschmidta, Stella okazała się bardzo skuteczna w lokalizowaniu i zdradzaniu ich gestapo, jednocześnie zachowując pozory ukrywania się. Za każdym razem, gdy przekazywała kogoś gestapo, natychmiast przeszukiwała torebkę ofiary w poszukiwaniu książki adresowej z adresami kolejnych ukrywających się Żydów, co często skutkowało jeszcze większą liczbą aresztowań. Naziści nazywali ją blond trucizną. Uderzający wygląd Stelli i świetna pamięć do nazwisk sprawiły, że była skuteczną łapaczką. Jeden z mężczyzn, których wydała, a który przeżył wojnę dzięki ucieczce z transportu do Auschwitz, wspominał, jak Stella podeszła do niego pewnego dnia, prosząc o pomoc. Wyglądało na to, że życie w ukryciu odcisnęło na niej swoje piętno i twierdziła, że jest głodna. Mężczyzna zgodził się jej pomóc i zabrał ją do pubu, gdzie wpadł w pułapkę i został aresztowany przez agentów gestapo. Tereny łowieckie Stelli obejmowały również cmentarze. Po tym jak żydowscy mężczyźni lub kobiety pochowali swoich nieżydowskich małżonków, Stella zgłaszała ich do gestapo, ponieważ nie byli już chronieni przez swoje małżeństwa. Dokładna liczba Żydów schwytanych z pomocą Stelli pozostaje niejasna, a szacunki wahają się od 600 do 3000 osób. Stella budziła powszechny strach wśród społeczności ukrywających się. Według ocalałej z Holokaustu Inge Deutschkron miała ona reputację osoby, która była w stanie wyczuć ukrywających się Żydów i uciekinierów. W ostatnich latach wojny Stella była powszechnie znienawidzona w społecznościach żydowskich, a nawet otrzymywała groźby śmierci. W końcu naziści złamali obietnicę oszczędzenia życia rodziców Stelli i w lutym 1944 roku zostali oni deportowani do getta Theresienstadt, które znajdowało się w protektoracie Czech i Moraw. Stella błagała przełożonych, aby oszczędzili jej rodziców, ale bezskutecznie.
Po wojnie obiecano jej jednak honorowy aryjski status. Jej rodzice zostali przetransportowani do Auschwitz i zamordowani. W październiku 1944 roku Stella poślubiła swojego drugiego męża, Rolfa Isaaksona, również żydowskiego łapacza. Ich małżeństwo nie było jednak szczęśliwe i oboje szybko weszli w związki pozamałżeńskie. W tym czasie Stella nie była już tak aktywna jako łapaczka, ponieważ była zbyt dobrze znana, by móc skutecznie działać. Ponadto w Berlinie pozostało niewielu Żydów z powodu nazistowskich czystek i gorliwości Goldschlag i jej współpracowników. W lutym 1945 roku Stella zaszła w ciążę, prawdopodobnie ze swoim nazistowskim kolaborantem, Heino Meislem. I chociaż oczekiwała, że uzna on ojcowstwo i będzie wspierał ją i ich nienarodzone dziecko, Meisel zniknął, pozostawiając Stellę samą. W tym czasie Stella straciła wsparcie swoich kochanków i nazistowskich przełożonych, pochłoniętych zbliżającymi się aliantami. We wczesnej fazie bitwy o Berlin w kwietniu 1945 roku Stella postanowiła się ukryć. W tym samym miesiącu urodziła córkę Yvonne w Liebenwalde, wiosce na północ od Berlina. Berlin padł łupem Rosjan 2 maja 1945 roku, a II wojna światowa w Europie zakończyła się 6 dni później. Podczas gdy w 1933 roku populację Żydów w Berlinie szacowano na 160 tysięcy, pod koniec wojny w mieście pozostało tylko 1400-1700 Żydów. Przetrwali, ponieważ byli zbyt dobrze ukryci. Stella została aresztowana przez lokalną policję, a jej dziecko zostało jej odebrane, a następnie umieszczone w rodzinie zastępczej. Po aresztowaniu Stelli początkowo udało się przekonać policję, że jest ofiarą nazistów. Jednak kiedy została przeniesiona do gminy żydowskiej w Berlinie w celu identyfikacji, jej tożsamość została zdemaskowana. Dla ocalałych Żydów w Berlinie Stella była ucieleśnieniem zła. Po tym jak członkowie gminy żydowskiej prawie ją pobili, obrzucili wyzwiskami i ogolili jej głowę, została przeniesiona na posterunek policji na Alexanderplatz, kontrolowany przez władze sowieckie. Po przesłuchaniu została postawiona przed sowieckim trybunałem. Trzech sędziów potrzebowało zaledwie kilku minut, by skazać ją na 10 lat ciężkich robót.
Po odbyciu kary Stella przeniosła się do Berlina Zachodniego, aby odnaleźć swoją córkę, która mieszkała tam z żydowską rodziną. Ale ze względu na jej mroczną przeszłość Yvonne nie chciała mieć nic wspólnego z matką. Co więcej, rok po zwolnieniu z sowieckiego więzienia Stella została ponownie oskarżona, tym razem przez władze zachodnio-niemieckie w Berlinie. Drugi proces przeciwko Stelli rozpoczął się 20 czerwca 1957 roku w Berlinie Zachodnim, a prasa poświęciła wiele uwagi jej wojennej działalności, nazywając ją blond aniołem Gestapo lub blond trucizną. Oskarżono ją o współudział w zamordowaniu nieznanej liczby osób, prawdopodobnie kilkuset. Proces trwał 4 dni, a prokurator wezwał świadków, którzy przedstawili Stellę jako bezwzględną przestępczynię. Przed procesem psychiatra zdiagnozował u niej psychopatię schizofreniczną. Stella próbowała wzbudzić współczucie, powołując się na swój zły stan zdrowia oraz żal po stracie dziecka. Zaprzeczyła wszystkim zarzutom, twierdząc, że jest ofiarą tamtych czasów. Utrzymywała, że jej proces jest częścią żydowskiego spisku przeciwko niej, twierdząc, że Żydzi od zawsze zazdrościli jej urody. Sąd przyznał, że współpraca Stelli z nazistami mogła być początkowo motywowana próbą uratowania rodziców przed deportacją. Potępił jednak zakres i entuzjazm jej działań, które kontynuowała nawet po deportacji rodziców. Chociaż oskarżenie domagało się 15 lat pozbawienia wolności, Stella została skazana na 10 lat. Ponieważ odsiedziała już 10 lat w sowieckim więzieniu, nie musiała już wracać za kraty. Po wojnie Stella przeszła na chrześcijaństwo, wyszła za mąż jeszcze 3 razy i stała się otwartą antysemitką. Wraz z wiekiem jej kondycja psychiczna i fizyczna pogarszała się, a po śmierci ostatniego męża prowadziła samotne i odizolowane życie. Kiedy 26 października 1994 roku Stella Goldschlag popełniła samobójstwo, topiąc się w stawie Mosweicher we Fryburgu, miała 72 lata. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.